Aby prawidłowo określić, czy drzwi są prawe czy lewe, należy stanąć przed drzwiami w taki sposób, aby zawiasy były po stronie obserwującego. Strona, po której znajdują się zawiasy, określa nam stronność drzwi. Oto pierwszy z przykładów. Z tej strony drzwi nie widzimy zawiasów. Przechodzimy zatem na drugą stronę. Zawiasy po drugiej stronie drzwi znajdują się z lewej strony, co oznacza, że drzwi są lewe. Zaprezentujemy Państwu kilka przykładów. Zaprezentowana zasada dotyczy wszystkich drzwi, niezależnie od tego, czy mówimy o drzwiach zewnętrznych czy wewnętrznych oraz czy drzwi otwierają się do środka czy na zewnątrz pomieszczenia.